Cześć wszystkim. Dzisiaj gramy se horror. I w ogóle to ten horror to kebab. Pewnie. Każdy lubi chyba kebaby. No nie każdy, bo ktoś może mieć alergię na ciasto, na mięso, na ogórki. To to absolutnie niemożliwe. No w sumie ludzie mają no, alergię na wodę. Niektórzy. To jednak cofam to o ogórkach i dziś gramy. Nic nie mówiłem, więc zost- nie mówiłem jeszcze o tym? Chyba nie mówiłem. Zostawcie suba i lajka na tym kanale Łososiowy i bierzemy się do gry. Schawarma. Dziwna ona się nazywa. Cała kukurydza. Wow. Ogólnie kto, któryś raz już to nagrywam, bo coś mi przeszkadzało. Tak, włączyć piec mięs, mięsowy. You ready?
Let everyone know you're ready.
I'm not ready, bro.
Before serving, be sure to
Mogę to zamknąć i siedzieć. Jak? No mam przeczytać to. No ja nie chcę. No ale to sprzedawać już kebaby. Tam jest ten kot. Nie lubię tego kota. Nie dlatego mam cztery koty. No ale tak go nie lubię, bo nie mogę się na niego patrzeć, a patrzę, więc no, to nie ma sensu.
They're already on their way.
Dziwny dźwięk. Wystraszyłem się. Więc dzisiaj tak wygląda dziwnie. Dobra, udaję, że go nie było. Nie jest duchem. Ja tu... Ej, widzieliście ile mam pieniędzy? Prawie osiem ka. Muszę mięso zrobić. No niestety. Ale you in can seven nine five zero. No i mam kebaba. Ej, ke baba, baba. On wygląda... Co on ma na pazurach takiego czarnego?
Więc trzęsę się jakoś strasznie. Ogólnie będę krzyczał. I się przygotujcie. Nie! Zapomniałem się. Przepraszam, panie. Ej, już się wystraszyłem, zasypujcie. Ja i tak mu nie wiedzę. No ale no co? Pierwszy będzie anomalion. Ciężko mi to wyjeżyć. Ogólnie tak słabo gram, bo to jest laptop. Here we go. Here... Czemu on wygląda jak mój sąsiad? Czemu zabrali mojego sąsiada? Jestem potwór nie ma. O, niech pan zejdzie. Jest potwór, czy nie ma? Nie ma. Ale wiem, że że się trzęsie. Ej, ja się mega boję. Czemu on chodzi tak dziwnie? I czemu jest taka sypka? Dobra. Czemu w muzyce jako karata słuchać? Bo to są piloty. Trzeba ją ocenić. Ja się jej boję, no ale dobra. A to się to jest anomalia. Czemu ja dodaję jakiś płód? Boże! No czemu pani ma taki dzwonek? Zaraz panią stąd wywalę. Ja zaraz chyba się zesram. Niech cię diabla wezmą. A czemu każdy na tym mięso się rzuca? Nie ma wegetarianina? No i gotować, jak nawet nie ma niczego do gotowania.
Give. Give, give. A, Brepsi jeszcze chciała. Ale to, ale Brepsi kosztuje dwieście pięćdziesiąt. A pani tak chce sobie wziąć za, za pięćdziesiąt? Here you go. Ja bym miał pistolet, to nieważne. Pistolet. Pium, pim, pim, pim. Mięso. Jesteś opętany. Nie ma tutaj. A figu, tu, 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 tu. A ja wiecie, jak się się boję? Ha! Pani przed chwilką chyba była. Czy nie? Bo mi się wydaje, że pani była. Ona jest anomalią. Widzieliście to na kamerach? Ona była szkieletem. Ona była anomalią. Nie wiecie, jak mi bije serce. Słuchajcie się. Czemu serce mi nie bije? Eee, daj mi kebaba. Nie dam panu, bo pan wygląda jakiś dziwnie. A figę. Co moja... Czemu ja jestem czarny i niebieskie nogi i biały łeb? Serio? Nie wiem, czy widzicie to. A wiecie, jakie to jest stresujące, ta gra? Lub dam. Bo potem będę musiał wyłączać.
Co on prosił? No, to i coś jeszcze chyba. Put. Nie P. B. To by wysłał but przecież. No każdy chyba lubi kebaba z butem. Ej, myślicie, co to jest to? Ale się, się stresuję. Ja się mega boję. Wy nie widzicie, jaka ta gra jest straszna. Bo e, nazwę zostawię w, w tym. No jak? A, mówiłem to... Chyba nie mówiłem lub nie mówiłem. To zapomnij. Kamery! Niech zapłaci ten, bo... To jest anomalia. Ma coś dziwnego na plecach chyba. Nie no. Dobra. Zaryzykuję. Ja mam zaryzykować? No tak przecież nie słyszycie mnie. Bo zanim to zobaczycie, to minie pięćdziesiąta w nocy. To nigdy tego nie zobaczycie. Bo jestem takim słabiakiem i nigdy nikt mnie nie lubił. No chyba, że mój kolega z klasy obejrzy to. Bo chociaż on może mnie obejrzeć. Mięso mi się skończyło. To była anomalia. Wiedziałem.
<gasps> Nie, co to jest? Co to jest? Uciekam, uciekam. Nie! Co to jest? Os. Widzowie. Co to było? Chyba mój klient. No zaraz chyba... No nie wiem. Ale ja się boję. Dobra. Customer High One Samara. A pani jest normalna, czy nie? Dobra, ostatnie zamówienie i kończymy. Muszę to mięso zrobić. Więc to jest właśnie ostatnie zamówienie, które robię. Więc... Więc dobra. Tym... No, zaraz skończymy. No. Papa, zaraz się widzimy, zaraz zrobię koniec. Na razie, zaraz zacznę znowu mówić, pa.
Więc tym pięknym, dziwnym, strasznym końcem kończymy ten odcinek. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji. Więc widzimy się no może tak za tydzień. Znowu nagram jakiś horror. Ale to na razie może to skończyć, potem jakoś się pobierze. Montować to ja nie montuję. Możecie zadać pytania, a ja je odpowiem na kolejnym filmie. Więc no to widzimy się w kolejnym strasznym filmie. Pa, pa!